Hej, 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 witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam dla was zdrapki z wygranej, którą na live wygrała Danusia 123. Kochani, na live wygrała 53 zł w zdrapkach. I kochani, zażyczyła sobie odcinek, bardzo się cieszę. Zobaczcie, jaki fajny odcinek za to mamy. Wielka krzyżówka za 30 zł, ekstra linie za dychę i owocowa eksplozja za 3 zł. Te zdrapki zażyczyła sobie Danusia i chciała, żebym wybrał coś jeszcze i wziąłem Złoty Los. Dawno nie drapałem, więc stwierdziłem, Złoty Los będzie też może ciekawy do tego miksu, więc miks za 53 zł, kochani. Mam nadzieję, że wpadnie tutaj jak najwięcej. Trzymamy kciuki mocno i kochani, na live'ach, jak widzicie, 53 zł wygrała Danusia. Będzie można wygrać co 2 tygodnie jakieś zdrapeczki, więc kochani, serdecznie zapraszam na kolejne live'y. Następny live już w czwartek, nie ten, ale w przyszły czwartek, więc kochani, co 2 tygodnie taki live przewidziany, więc serdecznie zapraszam. Zaczynamy drapanko, kochani, od owocóweczki zaczniemy sobie. Jak widzicie, tutaj krzyżówkę i ekstralinię mam naddrapane, nic tam się jeszcze nie wydarzyło, ale mam nadzieję, że jeszcze się wydarzy. Owocóweczka z numerem 73. W międzyczasie, jak tutaj będziemy drapać, przypominam, kochani, o trwającym konkursie dla subskrybentów. Oczywiście, jeśli dojdziemy do 1000, to wtedy opublikuję wyniki. Jak na razie zbliżamy się do tego progu, troszkę zwolniliśmy, ale do 1000 mam nadzieję, że uda się dobić jak najszybciej, kochani. Więc w opisie zostawiam oczywiście standardowo link do filmu, pod którym trzeba wpisać 1000 subskrypcji, żeby wziąć udział w tym konkursie. No i oczywiście trzeba być subskrybentem mojego kanału, więc kochani, zapraszam gorąco. Już zobaczcie, trzeci owocek tutaj drapiemy. Następny, czwarty to karambola, kochani, karambola jest tu na dole. Tu na dole są 3 karambole i nie ma chyba więcej. Następny symbol to jabłuszko i jabłuszko mamy oczywiście jedno i mamy też drugie. Następny, kochani, symbol to winogrono i też winogrona oczywiście się znajdują. Tu mamy 3, 4 i 5 winogron. Następnie mamy cytrynkę i cytrynki oczywiście też są, ale tylko dwie. Kochani, połowa za nami. Następny ananas. Tu mamy ananaska. Tu mamy ananaski. Tu mamy ananaski. Tak naprawdę Danusia tutaj sobie zażyczyła te zdrapki, kochani. Tak się złożyło, że to są jedne z moich ulubionych zdrapek. Oczywiście owocówka, linie i wielka krzyżówka tak naprawdę to są moje ulubione zdrapki. No i złoty losik sobie dorzuciłem. Też fajnie się go drapie. Chociaż tam żadnych wysokich wygranych nie trafiałem, ale tutaj mamy banan, ale zawsze może być ten pierwszy raz, kochani.
I uwaga, mamy co? Pomarańczkę. Tu mamy pomarańczki. Tu mamy pomarańczki. I dalej co mamy? Kiwi. Mamy tu. I mamy dwa ostatnie symbole. Brzoskwinie. Mamy brzoskwinie, ale na razie nam tu nic nie odsłania. I ostatni symbol to truskawka. Tu mamy i tu mamy. I kochani, tu figi nie było. No niestety linii nie ma, więc owocóweczka wychodzi na to, że jest pusta. Kontrolne PN, ale to jest najtańsza zdrapka, więc mam nadzieję, że te droższe zdrapki troszkę tutaj nam przyniosą coś lepszego. Lepiej, żeby te droższe wygrywały niż, kochani, te najtańsze. Zobaczcie, tyle naddrapane mam, jak ale się <laughs> zapultałem, kochani. Jak na razie tyle mamy tutaj wydrapane, żadnej linii tu nie ma. Najbliżej jesteśmy oczywiście w tej trzeciej. Brakuje nam już tylko kraba. I kochani, drapiemy dalej. Mamy tęczę, mamy tęczę. I kochani, mamy tu pierwszą, mamy drugą, mamy nawet trzecią, czwartą. I kochani, więcej tęczy chyba nie ma, ale cztery tęcze to i tak dobry wynik. Kochani, lecimy dalej. Następny symbol to podkowa. Tu podkowy nie ma. Jest tu podkowa. I podkowa jedna jest chyba tylko na całą zdrapkę. Tak mi się wydaje. Nigdzie nie widzę, ale wiadomo, jak tutaj coś ominę, to oczywiście pod koniec się to wszystko wyjaśni. Tu mamy serducho. Mamy serducho, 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 serducho. I kochani, to by było chyba tyle. Ale serduszek ładnie się nam tutaj odsłoniło. Cytrynka, kochani. Cytrynka. Czy gdzieś mamy cytrynkę? Wydaje mi się, że gdzieś była, ale od góry zobaczmy. Cytrynka. No ale chyba źle mi się wydaje, bo nie widzę. Dobra, lecimy dalej. Moneta. Moneta, tu mamy jedną. Monetę mamy też drugą. Mamy i trzecią, zobaczcie, czwartą. Cztery monetki się trafiły. I kochani, przechodzimy do drugiej kolumny. Tak, więcej nie ma monet. Druga kolumna przynosi nam słoneczko. Słoneczko by się przydało, kochani, bo ostatnio pogoda zapomniała, że jest wiosna, u mnie przynajmniej, i przyniosła zimę. <laughs> Kochani, śnieżek, grad, coś niesamowitego jest kwiecień, a tu mamy nadal zimę. Kwiecień.
No i słoneczek nie ma. Następnie mamy kości. Kochani, kości są jedne. Czy są drugie? Chyba nie ma drugich. Dobra, lecimy dalej, kochani. Nie przedłużamy. Wiatrak. Wiatrak, jest wiatrak. Tak, widziałem właśnie gdzieś wiatraki. Ale nie wiem, czy nie jeden tylko. Chyba jeden, tak? Więc, kochani, jedziemy dalej. Diamencik, diamencik. Jest jeden. Jest i drugi. Jest trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy. Zobaczcie, 7 diamentów. Piękny wynik. Jeszcze zobaczmy, czy nie ma ósmego, ale chyba nie. Dobra. Kochani, lecimy dalej. Kluczyk, kluczyk, kluczyk. Czy otworzy nam drzwi do wygranej? Zobaczymy. Na razie kluczyka tutaj nie ma, więc może być ciężko, ale zobaczmy dalej. Popcorn. Popcorn, popcorn i chyba nie ma na razie. Chociaż... Czy on gdzieś tu był? Chyba nie ma. No nie widzę. Dobra, kochani, jedziemy dalej. Mamy kraba. I jest wygrana, kochani. Słońce, czapka. No więc ekstra linie, kochani. Po raz kolejny przynoszą Danusi wygraną. Powiem wam, że to jest zdrapka rewelacja, rewelacja. Krab. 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 Chyba najszczęśliwsza jak na razie to jest dla mnie zdrapka. I kochani, no dzisiaj przed chwilą też moja mama sobie wydrapała z ekstra linie jedne. No oczywiście szału nie było, ale był zwrocik, więc zawsze to coś. Piłeczka, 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 piłeczka i piłeczka. I chyba to tyle. Kochani, 5 symboli do końca. Mamy parasolkę. Jedna jest. Mamy też drugą. I to tyle. Następny symbol to dzwon. Mamy dzwon. Jeden dzwon. No jeden jest tylko, więc kochani, kolejny symbol. Łódź. Jest jedna łódź. I druga. I trzecia. I dwa symbole do końca. Okularki. Są okularki. Jedne, są drugie. I to tyle, kochani. I ostatni symbol to korona.
Korona jedna, jest druga, jest trzecia, jest czwarta, ale więcej. A jeszcze tu jest korona, ale chyba nam wygranej żadnej korona nie przyniesie, ale mamy linię. Zobaczmy, uwaga, ile Danusia wygrywa. Mamy też zwrocik, kochani, dyszka. Czyli mamy B, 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 tak, kochani, czyli tutaj też, no też, mówię też, bo przed chwilą mama też zwrocik wydrapała, więc mamy na razie 10 zł u Danusi i mamy, kochani, teraz złoty los. Zobaczymy, co on tu przyniesie. Złoty los z numerem 5. I zobaczmy, co tutaj on nam da. Ja lubię złoty los drapać, bo on się tak bardzo delikatnie drapie. Kochani, nawet nie trzeba się wysilać, żeby on się drapał. Zobaczcie, wygrywające liczby 45, 26, 48, 35. No i ostatnia liczba wygrywająca to 38. No i zobaczmy, co nam to da. Czy będziemy mieli... Oczywiście też możemy sztabkę złota znaleźć, kochani, więc mamy tak 22, 22, następnie 36, 13, szósteczka i czwóreczka, więc na razie pusto. Lecimy dalej. Kolejne liczby 33, chciałem powiedzieć literki, widzicie, 21, 37 oboczek, 31 nie ma niestety, piąteczka, 47 obok, 8 nie ma, 34 obok, 25 obok, trójeczki nie ma, oj, 44 oboczek, 14 nie ma, 16, 12, no i 43. No niestety słabą zdrapeczkę wybrałem. Niestety mamy TE. No szkoda. Wielka szkoda, mamy puste, ale jeszcze wielka krzyżówka z numerem 7. No mimo że bardzo lubię, na razie zobaczcie, kochani, takie literki nieciekawe były. P, V, O, F, I, H oraz B. I jak na razie żadnego słowa nie mamy nigdzie. W bonusie na razie też nic się tutaj ciekawego nie zdarzyło, więc kochani, drapiemy dalej, szukamy wygranej, szukamy wygranej. Mamy kolejną literkę N. Literka N jak Natalia i kochani, szukamy. Z lewej strony mamy w słowie luminacja, Legnica i gdzie jeszcze? O, rafineria.
I czy więcej coś tutaj wpadnie? Chyba nie. Nie. N, N. Szambelan mamy z prawej strony. Kielnia, dywan, adiutant, Jonasz. No i na dole mamy w bonusie w słowie nurt oraz cynk. I chyba więcej enek tutaj nie ma, więc jedziemy dalej. Najwyżej oczywiście gdzieś to się nadrobi w trakcie. Kolejna literka J. No widzicie, niezbyt ciekawe mimo wszystko te literki. Mamy w słowie Jonasz. W bonusie nie ma J. Mamy Jonasz, ale z prawej strony więcej J chyba nie ma. No i z lewej strony szukamy. Gdzieś pewnie jest. Jest w słowie Julia, kolizja, Sejm i to chyba tyle by było. Tak. I kolejny rządek zaczynamy. Zaczynamy od literki C. No jakby było 3 razy C. <laughs> Jeśli chodzi o kontrolne, to oczywiście jest to zwrocik, ale zawsze coś. Zawsze w takiej zdrapce za 30 zł to nawet zwrot cieszy bardzo, bo to jest dosyć duży wkład, te 3 dyszki. I pustaczka my tutaj nie chcemy. C. Tu chyba nie ma więcej C. W bonusie, zobaczcie, jest w słowie cis oraz cynk. Więc tutaj eski nam brakuje już tylko do wygranej. No i krzyżówka numer 2. Czy gdzieś tu mamy C? Czy gdzieś tu mamy C? No powiem Wam, że ciężko znaleźć. Dobra, lecimy dalej. Następna literka, literka M. M jak mama. I uwaga, mamy pierwsze słowo, zobaczcie, mim. Od razu nam się utworzy, więc tu ładnie trzeba wymazać. Cyk, cyk, cyk. Mamy mim. I tak, mamy w słowie mops, morga, demolka. I nie wiem, czy coś jeszcze jest, bo nie widzę. Chyba nie ma, kochani, jedziemy dalej. Z prawej strony szukamy, jest w słowie max. A w ogóle tutaj mamy słowo vox, więc V nam się w czymś przydała, X też by się nam przydało do utworzenia słowa, ale co z tego wyjdzie, to zobaczymy. Tu mamy w słowie szambelan literkę M, ale chyba więcej nie ma. No w bonusie widzę już mamy w słowie motel.
No i nie ma chyba z prawej strony w krzyżówce drugiej, więc jedziemy dalej, kochani. Następna literka to Y. No też litera bez szału. Y. Zobaczymy. Mamy w słowie pierzyna. No i z prawej strony mamy dysk, styl, optyka, cynk. O, tu K już tylko brakuje w bonusie. I to tyle. Jedziemy dalej. Kolejna literka to D. D. D, D, D. I tak, mamy w słowie udo. Mamy w słowie absurd. No i chyba nie widzę więcej z lewej strony. Jakoś tak szału nie ma z tej lewej strony na razie. Więc lewa strona tak kiepsko do wygranej prosperuje, ale tutaj w bonusie mamy szansę większą. Tu literka D, zobaczcie, w słowie dywan, dysk, Lidia. <laughs> No i chyba tyle. W bonusie D nie mamy. Kolejna literka to R. R jak rower. I kochani, szukamy. Mamy orkiestrę dwa razy, kalamka, owca, to, moto, dwór, kuwertura, rafineria, pierzyna. I z prawej strony mamy barabasz, brat, z bonus z premią i chyba Jadę dalej. Kolejna literka to Z. Z bonus, zobaczmy, nie ma w bonusie. Z prawej strony mamy słowo szambelan. Mamy w słowie barabasz. No i chyba tyle. I z lewej strony w słowie azot, zatok, ołówek, gazeta. No pierwsza litera w słowie gazeta. Z jest gdzieś jeszcze Z? Ja nie Widzę, więc ja wziąłem tego. Kolejna literka to litera L. Literka L wybrać, bo mi się mały lis. Ale S nam brakuje jakiejś lisi wciśnięcia. Słabo to widzę. S chyba nie będzie, ok. Ale tak, z prawej strony w krzyżówce mamy L, słowo szambelan, styl, Olga, Lidia. Ciekawe, czy A w ogóle się trafi. No i z lewej strony mamy, o, mamy drugie słowo, zobaczcie, hall. Mamy hall. Mamy słowo linia, Legnica, galareta, demolka, Kalisz. I to tyle z prawej strony. A z prawej literki musimy wybrać, bo mi się też nie udało. Kochani, nie się tu i motor. No i kochani, o, jest A, zobaczcie. Ciekawe, co nam to da. Troszkę nam się pewnie odsłoni, ale ciekawe jak bardzo. Może od lewej zaczniemy. Mamy słowo chemia, tabu i mamy trzecie słowo, zobaczcie. Ba, na razie trzy takie króciutkie, ale nieważne, długie, ważne, żeby były. Dobra, troszkę będzie. Mamy słuchawnik, betoka, galareta, lis, morze, kra, oko, morze, demolka, kuwertura, stal, rafineria. Co mamy jeszcze? Pierzyna. Mamy oczywiście, mamy tu jeszcze miniaturno. No i z lewej strony to chyba tyle na razie, trzy słowa. Jest jeszcze szansa. Zobaczcie, na przykład K trafili, tak jak zobaczyła. Ze wkłady. No, może zobaczymy. No i z prawej strony mamy w słowie sekta, osa, Jonasz, Barabasz mamy aż trzy, Tałk, brat, Max, Kielnia, szambelan, adiutant, dywan, I chyba to tyle. Kochani, chyba... A, jeszcze tu jest szambelan jedno. I tyle chyba. A, zobaczcie, nawet nie strzeliłem. Słowo Lidia mamy utworzone. Jak widzicie, trzeba ładnie zaznaczyć. Mamy słowo Lidia. Więc kochani, tak na o, X na przykład dałby nam wygraną, widzicie? Vox Max by było 3 słowa. No zobaczmy, ostatnią literkę, kochani, to W. Nawet X nam nie dali, widzicie. W. Zobaczmy, czy coś tu da. W bonusie nam nic nie da niestety. Z prawej strony mamy drugie słowo dywan. Ale dwa to wciąż za mało. I chyba trzeciego nie skleimy tutaj niestety. Chyba nie skleimy. Sprawdźmy z lewej strony, czy coś skleimy. Literka W mamy w słowie uwertura. No i powiem Wam, że nie widzę tutaj za dużo W. Chyba nie ma więcej nawet, więc kochani, ta zdrapencja chyba jest pusta. Zobaczmy kontrolne od razu. G, B. No niestety, kochani, wielka krzyżówka tym razem zawiodła. I kochani, dzisiaj mamy trzy pustaczki. Wielka krzyżówka, złoty los i owocowa eksplozja są puste. No wielka szkoda, została nam ekstra linie, więc z 53 zł niestety zobaczcie 10 zł. No szkoda, szkoda, że tak troszkę stopniało, to nawet połowy nie ma. No ale i tak 10 zł jest wygrane. Danusiu, proszę napisz, co z tymi 10 złotymi robimy. Czy dalej coś kupić do odcinka za to, czy wypłacamy. Daj znać w komentarzu albo na maila. I kochani, przypominam jeszcze raz o trwającym konkursie dla subskrybentów. Jeszcze tutaj zobaczcie, co można wygrać. Oczywiście to wszystko plus zdrapki o łącznej wartości 30 zł. W opisie zostawiam link do filmu, pod którym trzeba zostawić komentarz 1000 subskrypcji oraz oczywiście zasubskrybować mój kanał. Więc kochani, gorąco zachęcam, jak wybije 1000 subskrypcji, to ogłaszamy wyniki. Więc kochani, ja już nie będę przedłużał dzisiaj, bo filmik i tak trwa dosyć długo. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. I co, ja się z Wami żegnam, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia już na czwartkowej premierze. Pozdrawiam ciepło, cześć!